Dzień dobry moi drodzy, moje kochane. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na analizę tego świątecznego tygodnia roku 2022. Tydzień od 19 do 25 grudnia. I taki cytat. Ludzie zapomną, co mówiłeś. Ludzie zapomną, czego dokonałeś. Ale ludzie nigdy nie zapomną, jak się przy tobie czuli. Maya Angelou, poetka afroamerykańska i bojowniczka o prawa mniejszości narodowych. 19 grudnia mamy poniedziałek. Ten poniedziałek jest taki bardzo tkliwy. W sumie to jest nieszczególny moment na to, by działać z rozmachem. Nieco powrotu w poniedziałek. Będziemy wracać do rodzinnego gniazda, wracamy do domu, odwiedzamy stare kąty. Niektórzy wracają do starego kraju, do swojego kraju. Wspominamy w poniedziałek i uśmiechamy się do przeszłości. Wartościujemy, domyślamy się albo wiemy, jakie ma dla nas coś znaczenie, co ma dla nas znaczenie. Dzisiaj wstrzymujemy się od zasadniczych rozmów, nie żądajmy też odpowiedzi. Nie warto po nie sięgać. Delektujmy się tym, co zostało przez nas zrealizowane. Cieszmy się obecnością innych ludzi. I tylko tyle, albo aż tyle na poniedziałek. 20 grudnia mamy wtorek. Jowisz wchodzi do znaku barana. No może to nie jest jeszcze jutrzenka swobody, <laughs> ale tak prawie. Znaki ognia i powietrza, czyli barany, lwy, strzelce to ogień i powietrze mamy bliźnięta, wagi i wodniki, mogą świętować. Ich plany zaczynają nabierać kształtów, a rozmowy rozmachu, bo tutaj chodzi o rozmach. Oczywiście inne <laughs> znaki też mają zielone światło. To jest taki czas, kiedy niepotrzebni ludzie odchodzą ze swoich stanowisk i można iść inaczej do przodu. Niespiesznie oczywiście idziemy do przodu, bo jesteśmy przed świętami i z czasem, a raczej z jego posiadaniem różnie to bywa. Zauważamy kierunki rozwoju, które nam się pojawiają. A spisane będą czyny i słowa, czyli spisujmy nasze pomysły, koncepcje, konotacje. Spotykajmy się, omówmy coś z przyjaciółmi czy ze znajomymi, zaprośmy ich do domu. Każdy potrzebuje teraz bliskości. Planujmy we wtorek, właśnie w takim miłym, ciepłym gronie, planujmy coś na wielką skalę. 21 grudnia mamy środę.
Wybierzmy się w podróż albo na spacer. W środę ważny jest ruch. Znaczenie ma owo nadanie kierunku temu, co robimy. Czasem wielość nas wzmacnia i róbmy wiele rzeczy jednocześnie. Piszmy blogi, róbmy zakupy, dogadujmy się z przełożonymi, z sąsiadami, ze znajomymi. Wszystko w tym samym czasie. Wieczorem spotykamy się już bardziej sercowo niż służbowo. A dedykujmy sobie dzisiaj otwartość, taką totalną szczerość. Opowiedzmy o sobie i o swoich pragnieniach. Takie oczyszczenie duszy i umysłu jednocześnie. W środę mamy tygiel rozmaitości. Dopuśćmy do siebie różnorodność, koncepcje i globalne, i trywialne. Zastanawiajmy się wielokierunkowo i pójdźmy za myślami. Dodadzą nam skrzydeł i poczujemy, <laughs> każda osobno, urok wielu możliwości. 22 grudnia mamy czwartek. Przed nowiem tuż, tuż, no i chce nam się tego nowego, tego czegoś. Słońce w Koziorożcu spotyka się ze świeżo upieczonym Jowiszem w Baranie. Stąd w głowie wielość możliwości, dróg i pomysłów. Ważne jest, by droga nas zaprowadziła tam, gdzie nasz cel. Stąd pomysłowość i chęć wprowadzenia czegoś nowego do swojego życia. I to jest taki moment dodawania sobie odwagi. I dzisiaj nam jej nie zabraknie. To jest taki pomysł, by zapukać do innych drzwi, by odezwać się do nowych znajomych albo do nieznajomych. Mamy dzisiaj otwartość na innych, na siebie. Nie wadzi nam, nie przeszkadza nam różnorodność poglądów, a sami i same możemy być zaskoczeni odmiennością naszych pragnień. Czyli w stosunku do tego, co nam się chciało, czego pragnęłyśmy, pragnęliśmy, jest inaczej. Bo pragniemy czegoś więcej albo pragniemy czegoś innego. I ten temat realizujcie w czwartek. Różnorodności, otwartości, bez narzucanej przez nikogo poprawności. 24 grudnia mamy sobotę. Ja bym chciała Wam czegoś życzyć. Mianowicie najcenniejszy w życiu jest czas. Czas miłości, czas dawany innym, czas będący darem od naszych ukochanych i dla naszych ukochanych. Życzę Wam, byście z okazji świąt spędzili ten czas z tymi, których kochacie, którzy towarzyszą Wam w Waszych myślach, w Waszym dniu codziennym, którzy są dla Was balsamem na całą rzeczywistość. Byście ten czas spędzili w miejscach, które kochacie, do których powracacie pamięcią. Takie chwile, które są miodem dla serca. A z okazji Nowego Roku życzę Wam, by inni ofiarowali Wam swój czas, swoją uwagę, swoje natchnienie.
I tego również Wam życzę, byście mieli czas i byście byli tym czasem obdarowywani i obdarowywane. Dobrego czasu, moi kochani, moje drogie, z okazji świąt i z okazji Nowego Roku. Mamy Wigilię w sobotę i pamiętajmy o jednej rzeczy. Po tym nowiu, który był niezwykły, nie ma dla nas rzeczy niemożliwych, a przede wszystkim nie ma rzeczy niemożliwych dla naszych serc. Zgromadzeni przy stole, czy też nie, czujemy, że możemy spełnić swoje marzenia, że możemy zrealizować siebie od początku do końca. To jest taki czas na konstytuowanie się wniosków, na wprowadzanie uczuć, słuchajcie, w czyn. Nie bójmy się tego. Pogodzeni i pogodzone z teraźniejszością, od nowiu mamy nowe dążenia i to jest bardzo ważny nów. Można w ten magiczny czas te marzenia doprecyzować, ustalić w sercu i w umyśle rzeczy dla siebie najważniejsze. Docenić miejsce, w którym się jest, niezależnie od tego, gdzie się znajdujecie i otwarcie dążyć do miejsca, w którym chcecie być, jeżeli to jest miejsce inne niż to, w którym się znajdujecie. To jest ważny moment. Pomysły i odczucia, które wybrzmiewały podczas nowiu, już niedługo zaczną przeradzać się w rzeczywistość. 25 grudnia mamy niedzielę. Nastrojowo. Z dala od zgiełku, a ten zgiełk nie jest już nam do niczego potrzebny. Otulone i otuleni uczuciami, pozostajmy w tym klimacie. W takim klimacie, <laughs> gdzie mamy świadomość i odczucie, że niczego w tym momencie, w tej właśnie chwili nam nie potrzeba. Pamiętamy o tym i dobrze jest sobie to uświadomić, że życie nie jest aż tak poważne, jak nam się wydaje. Uśmiechajcie się do siebie, do swoich bliskich i do swoich marzeń. Planety się uśmiechają. Wasze wnętrze jest przekonane, że właśnie nadszedł ten czas, by być sobą i tak naprawdę niczego więcej już realizować nie potrzebujecie. I tego pięknego momentu, pięknego czasu pogodzenia się z sobą i zrozumienia siebie z całego serca Wam życzę. Wszystkiego dobrego.